Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o karmieniu łasic. Te małe, zwinne stworzenia mają specyficzne potrzeby żywieniowe, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak je prawidłowo karmić. W tym filmie omówię różne rodzaje pożywienia, które można podawać łasicom, a także częstotliwość i ilość karmienia. Podzielę się również kilkoma wskazówkami, jak sprawić, aby łasica była zdrowa i szczęśliwa. Zapraszam do oglądania. Łasice to małe, drapieżne ssaki, które posiadają bardzo specyficzny układ pokarmowy. Ich przewód pokarmowy jest krótki i prosty, co oznacza, że pożywienie przechodzi przez niego bardzo szybko. To przystosowanie pozwala im na efektywne trawienie mięsa, które stanowi podstawę ich diety. Układ pokarmowy łasicy składa się z następujących elementów. Jama ustna posiada ostre zęby, które służą do rozrywania mięsa. Przełyk, krótki i prosty, transportuje pokarm do żołądka. Żołądek, mały i płaski, służy do trawienia białek. Jelito cienkie, krótkie i wąskie, odpowiada za wchłanianie składników odżywczych. Jelito grube, krótkie i proste, odpowiada za wchłanianie wody i wydalanie resztek pokarmowych. Łasice są mięsożercami i ich dieta powinna składać się głównie z mięsa. W naturze żywia się głównie gryzoniami, ptakami i owadami. W niewoli można je karmić komercyjna karma dla kotów lub specjalna karma dla łasic. Należy pamiętać, że łasice mają bardzo szybki metabolizm i potrzebują jeść często. Zaleca się, aby karmić je dwie do trzy razy dziennie. Oto kilka wskazówek dotyczących karmienia łasic. Upewnij się, że karma jest odpowiednia dla łasic. Karm łasicę regularnie, dwie do trzy razy dziennie. Zapewnij łasicy dostęp do świeżej wody. Nie przekarmiaj łasicy. Obserwuj łasicę, aby upewnić się, że je prawidłowo. Łasice są bardzo aktywnymi zwierzętami i potrzebują dużo ruchu. Łasice są zwierzętami społecznymi i najlepiej trzymać je w parach lub grupach. Łasice są podatne na choroby, dlatego ważne jest, aby regularnie je badać u weterynarza. Łasica to mały, zwinny drapieżnik, który poluje na różnego rodzaju drobne zwierzęta, takie jak myszy, szczury, krety, a nawet ptaki. Jest bardzo szybka i zwinna, a jej ostre zęby i pazury umożliwiają jej skuteczne zabijanie zdobyczy. Łasice polują głównie w nocy, wykorzystując swój doskonały wzrok i słuch, aby zlokalizować ofiarę.
Są bardzo cierpliwe i potrafią długo czekać na odpowiedni moment do ataku. Kiedy już znajdą się w zasięgu swojej zdobyczy, rzucają się na nią z zaskoczenia, chwytając ją za kark i dusząc. Jeśli zdecydujesz się na posiadanie łasicy jako zwierzęcia domowego, musisz zapewnić jej odpowiednia dietę. Łasice są mięsożerne, więc ich dieta powinna składać się głównie z mięsa. Możesz karmić je surowym mięsem, takim jak kurczak, wołowina lub jagnięcina, a także gotowymi karmami dla łasic. Pamiętaj, aby zawsze karmić łasicę świeżym mięsem i nie podawać jej żadnych przetworzonych produktów. Ważne jest również, aby zapewnić łasicy dostęp do świeżej wody. Dodatkowe wskazówki. Łasice są bardzo aktywne, więc potrzebują dużo ruchu. Zapewnij im odpowiednia klatkę lub wolierę, w której będą mogły się bawić i ćwiczyć. Łasice są zwierzętami stadnymi, więc najlepiej trzymać je w parach lub grupach. Łasice są bardzo inteligentne i można je nauczyć różnych sztuczek. Uwaga! Łasice są zwierzętami dzikimi i nie zawsze nadają się na zwierzęta domowe. Przed podjęciem decyzji o posiadaniu łasicy, ważne jest, aby dokładnie przemyśleć wszystkie za i przeciw.